Witajcie moi drodzy. To są poważne rozmowy z Cygan. To już nie są przelewki. Jak wiecie, wy w Polsce macie kwarantannę. Ja w Francji również mam i pewnie myślicie, że dzięki tej kwarantannie mam czas na nowe odcinki. A jednak nie, zdziwię was. Podczas tego ja i moja montażystka jesteśmy bardzo zajęte. Na przykład siedzeniem na Discordzie dwadzieścia cztery godziny, siedem. Nielegalną sprzedażą maseczek i płynów antybakteryjnych, albo oglądaniem Harry'ego Pottera. Ale to nie jest główny powód, główny powód jest taki, że
Panie, spójrz na swojego mężczyznę, a teraz na mnie, jeszcze raz na niego i na mnie. Szkoda, że nie jest mną, ale jeśli zacząłby używać dezodorantu Old Spice Bahamas, mógłby pachnieć, jakby był mną. Popatrz na dół i w górę, gdzie jesteś? Jesteś na jachcie z mężczyzną, który pachnie tak, jak twój facet mógłby. Co masz w ręku? Spójrz na mnie, bo ja mam swojego z dwoma biletami na to, co kochasz. Spójrz jeszcze raz. Bilety zamieniają się w diamenty. Wszystko jest możliwe, gdy twój mężczyzna pachnie jak Old Spice. Siedzę na koniu.
Znaczy, w nic nie uwierzę, dopóki nie sprawdzę. Nowy pomysł na kotleciki schabowe. W miarę obiecują kruche mięso w idealnie wyprawionym sosie z zielonym pieprzem czterdzieści pięć minut. Nie wierzę. Ale sprawdzę. czterdzieści pięć i ani minuty dłużej. Dużo gęstego sosu. Mm, mięso jest kruche, ale zapach. Wiecie co? Mnie to smakuje. Nowy pomysł na kotleciki schabowe w sosie? Ja to kupuję. Anna Nowak Ibisz.
że kontroluje mnie F B I. Jest to okropne uczucie. Kontrolują mnie, bo jestem podejrzana, że współpracuję z Voldemortem, ale ja wam powiem całą prawdę. O kochani, już nam się kończy czas, do zobaczenia w następnym odcinku, nie wiem kiedy.